Są to pluskwiaki. Oj, spadł. Wow. Siema widzowie, dzisiejszy odcinek będzie troszkę bardziej vlogowy. Pokażę wam, co tam się dzieje na co dzień w tej mojej niewielkiej hodowli różnych dziwnych stworów, pająków, modliszek i innych robactw. Pierwszą rzeczą, którą się zajmiemy, jest ta oto srebrna paczucha, którą to przysłał do mnie Tomek, którego poznałem na giełdzie terrarystycznej w Poznaniu. Bardzo cię pozdrawiam, Tomek. I w tej paczce znajduje się coś mega nieoczywistego, bardzo fajne owady. Nie wiem, czy ktokolwiek na polskim YouTubie nagrał o nich właśnie film, także nie ma co przedłużać i zabieramy się za rozpakowanie paczki. W sumie statyw rozstawiony i zanim przejdziemy do rozpakowania paczki, to jako że dzisiaj karmiłem trochę swoich pupili, to muszę wam pokazać samicę Ephebopus murinus. No czajcie to. Ja tej samicy nie widziałem, słuchajcie, z 2 miesiące. Wydaje mi się, że ona wyliniała, bo jest niepokojąco wielka. No i w sumie zjadła, dużą szarańczę zjadła. No powiem wam, niesamowity pająk, zwany też szkieletorem, czy tam skeleton tarantula. No strasznie lubię ten gatunek, bardzo mi się podoba. On ma bardzo podobne paseczki jak na przykład, nie wiem, Aphonopelma seemanni. Także generalnie świetny pająk, bardzo polecam. No, a teraz już paczucha. No dobra, abracadabra. I co jest w paczce? Uuu, pojemniczek, dobra. I w tym momencie w sumie powinienem wam już zdradzić, co to jest, no bo i tak tu jest nazwa napisana jak byk. To tak, Tomek wysłał mi 5 sztuk pluskwiaka. To nie są pająki, to co tutaj zobaczycie, tylko są to pluskwiaki z rodziny Reduviidae, czyli z rodziny zajadkowatych, popularnie zwane tam, gdzie się po angielsku mówi assassin bugs. I problem z tymi zwierzątkami jest taki, że w zasadzie nie ma problemu. Ale mądrość wyprawiłem teraz. Nie no, bo tak naprawdę... Co?
O kur...
Jakie to jest wielkie! Myślałem, że to takie pypcie przyjdą, bo to generalnie, wiecie, są maluchy i no, co tu się podziało przed chwilą? To tak, żeby wam w ogóle jakoś zacząć o tym opowiadać, to na razie ja je chyba rozgrupuję, bo one normalnie mogą żyć w grupie, nie? To są komunalne zwierzątka i one w ogóle polują w grupie, co też jest mega ciekawe. Trzeba uważać, bo takie pypcie, one są jadowite. W sensie one mają takie kłujki i to są w ogóle pluskwiaki drapieżne, także nie polecam brać na ręce, bo raz, że mogą śmierdzieć, a dwa, że właśnie mogą ukuć, a ukucie wcale podejrzewam, że nie jest przyjemne. No i właśnie tutaj z tego co widzę, to jest jedna nimfa, ale ten to już jest kawał pluskwiaka. No super, nie spodziewałem się, dziękuję Tomku. Oj, a jaki szybki jest. Dobra, wiecie co, bo on mi tutaj ucieka, a ja go bardzo nie chciałbym na rączki brać. Dobra, na chwilę dałem go do pojemnika i jest taki o. Kolejne sztuki, kolejne sztuki. Ponoć jest tu ich 5, tak przynajmniej słyszałem. Ło! Ło, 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 ło. Jest kolejny. Fajnie, fajnie. Mamy trzecią sztukę. I tyle z tego co widzę.
Tak czy nie? A nie, przepraszam, tu się jeszcze dwie skitrały, mniejsze. Super, fantastycznie, czyli mamy ich sztuk 5. To zróbmy tak, że ja na razie nie będę ich stąd wyciągał, po prostu zostawię je na jeden dzień tutaj, niech one sobie będą. Chociaż w sumie tego to mogę wam pokazać, bo ten jest zarąbisty, ten zresztą też. Także te duże wam pokażę z bliska, tego dużego w sumie. Hop. A reszta niech chilluje bombę w tym pojemniku, bo one potrzebują dość specyficznego terrarium, które ja dopiero będę musiał im zrobić. A nie chcę tego robić na wizji, bo robienie terrarium na wizji jest ogólnie rzecz biorąc nudne. Przyjrzyjmy się bardziej temu oto straszliwemu potworowi. Teraz otwieramy. No jest cudeńko, po prostu cudeńko. No jest cudeńko, po prostu niesamowite cudeńko, bardzo kontrastowo ubarwiony owad. I teraz w ogóle co to jest, się spytacie? Czy to są pluskwy, czy to nie są pluskwy? No nie, to nie są pluskwy, to są pluskwiaki. Co więcej, to są pluskwiaki różnoskrzydłe, tak? Czyli należą do rzędu pluskwiaków, a różnoskrzydłe to jest bodajże podrząd. Oprócz tego mamy jeszcze pluskwiaki równoskrzydłe, no jak są różne, to i też są równo. No i do pluskwiaków równoskrzydłych należą na przykład cykady albo piewiki i tak dalej. Natomiast ten pluskwiak, którego widzicie właśnie w kadrze, jest to, tak jak wspomniałem, Psytalla horrida, czyli pluskwiak należący do rodziny Reduviidae, czyli do rodziny zajadkowatych. W Polsce też możemy spotkać pluskwiaki należące do tejże rodziny i to wcale nie rzadko, na przykład srogoń baldaszkowiec to jest bardzo popularny przykład, taki czarno-czerwony pluskwiak, który też swoją drogą może uwalić ponoć i to wcale nie najmniej boleśnie. No właśnie, dlaczego one się nazywają zajadkowate i dlaczego one są takie wredne, że potrafią ugryźć i tak dalej, i tak dalej? Są to pluskwiaki drapieżne, tak? I teraz jak się przyjrzycie temu przyjemniaczkowi, to on od boku, to bardzo dobrze widać, ma pod spodem, pod głową takie właśnie coś. To jest kójka i nie byłoby w tym nic dziwnego, w końcu praktycznie wydaje mi się wszystkie pluskwiaki mają taką oto kójkę, tylko że akurat u rodziny Reduviidae ona jest bardzo masywna, bardzo gruba, bardzo silna i właśnie ta kójka służy im do polowania na zdobycz. Dodatkowo te pluskwiaki ofiarę swoją łapią bardzo często przed nimi łapkami, w sensie przytrzymują sobie, nie? Przed nimi odnóżami, no i właśnie zatapiają kójkę w ciele ofiary, także ogólnie nic przyjemnego. Ponoć boli. Takich raportów typowo ukąszeniowych niestety nie czytałem i nie słyszałem, żeby takie raporty były. Ja mam nadzieję, że nie będę pierwszą osobą, która będzie miała tę wątpliwą przyjemność przetestować ugryzienie takiego oto pluskwiaka. I właśnie a propos gryzienia, to ja jestem bardzo ciekaw, czy on by zjadł. W końcu są to pluskwiaki drapieżne. Oj nie, bez szans. Niestety, karmienie ich będę mógł wam nagrać dopiero jak te pluskwiaczki się tutaj zadomowią i jak będzie już im w miarę komfortowo, ale możemy się za to jeszcze zbliżyć do niego. O właśnie. No, tutaj widzicie zbliżenie na głowę, mamy wystające oczy, pod spodem jest wow, kujka, którą teraz genialnie widać. Ale fantastyczny moment się udało uchwycić, jak on sobie myje czułki. Ciekawe, czy on, czy ona swoją drogą.
Co więcej, widzicie tutaj przedplecze, które jest najeżone kolcami. Mamy odwłok, po boku odwłoka, co jest charakterystyczne dla bardzo, bardzo wielu przedstawicieli rodziny zajadkowatych. Mamy takie prążkowane boki odwłoka i tutaj będą w przyszłości skrzydła. Jako że to nie jest owad dorosły, a pluskwiaki przechodzą przeobrażenie niezupełne, czyli po prostu rosną, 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 aż się staną dorosłe i linieją, tak jak pająki. No, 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 no. Ale cudo. To właśnie tutaj w tym miejscu wyrosną im skrzydełka, kiedy już będą dorosłe. No i potem można dość prosto rozpoznać, czy mamy do czynienia z postacią dorosłą, czy nie. No i tak summa summarum, to owad jest naprawdę piękny. Nie spodziewałem się, że one będą aż tak kontrastowe, więc to mi się bardzo, bardzo w nich podoba. Co więcej, mają niesamowity tryb polowania, bo tak jak wspomniałem, one mogą polować grupowo i tutaj ukradnę sentencję właśnie Tomkowi, który opisał to ich działanie jako stado barbarzyńców, bo one po prostu normalnie potrafią wspólnie polować na ofiarę większą od siebie, co jest no ewenementem w świecie owadów. Tylko że minus jest ich taki, że na rękę raczej, <laughs> że minus jak minus, wiecie, no na rękę nie zalecam brać, bo tak jak mówiłem, po pierwsze, no tutaj jest najeżony kolcami, po drugie może wydzielać zapach, który nie jest przyjemny w odbiorze, no a po trzecie może właśnie ukuć kójką, więc nie są to zwierzątka do brania na rękę. Zresztą wystarczy spojrzeć na tego owada i już widać, że on ma obarwienie ostrzegawcze, czyli innymi słowy daje znak, że może wyrządzić pewną krzywdę. Super, skoro pluskwiaki mamy odpakowane, w sumie zapakowane, ale odpakowane i czekają na nowe terrarium, to pora na drugą część filmu, która to część będzie swego rodzaju eksperymentem i do tego eksperymentu zaraz przejdziemy. Tu w ogóle pokażę wam, jak elegancko ostatnio zrypałem preparację pięknej samicy Stromatopelma calceatum. Swoją drogą to jest jeden z takich ptaszników, w sensie z rodziny ptasznikowatych, który ma ponoć najsilniejszy jad ze wszystkich właśnie ptasznikowatych. Także tego ptasznika nie polecam tykać. No i właśnie rozdarł się jej odwłok z mojej winy. To jest ogólnie samica, która idzie do mojego kolegi. No zobaczymy, czy będzie ją chciał, bo trochę faktycznie nie wyszła, niestety. Tak, wracając do eksperymentu. Eksperyment zostanie poprzedzony zaproszeniem na giełdę Terra Expo, która odbędzie się w Białymstoku 19 czerwca. To jest chyba pierwsza edycja w ogóle w Białymstoku. Nigdy tam wcześniej nie słyszałem, żeby były giełdy. Także zapraszam, jeśli ktoś ma blisko, to można się jak najbardziej wybrać. A teraz już przechodzimy do eksperymentu. I eksperyment będzie polegał na tym, że sprawdzimy, ile czasu potrzebuje jad pająka, żeby sparaliżować kompletnie ofiarę. Zatem potrzebujemy zarówno ofiary, jak i pająka. Jako ofiarę będzie nam tu robić taka spora sztuka szarańczy, którą ostatnio zamówiłem. Mam jeszcze jedną dużą sztukę, także myślę, że szarańcza się nada. A jeśli chodzi o pająka, no to tak, tu jest pająk, tylko że go nie widać. Tam w głębi siedzi duża, fajna samica Brachypelma Classic, która jest po wylince. Jak widzicie, wyliniała 28 maja, także no 2 tygodnie temu. Więc myślę, że bez problemu możemy ją nakarmić. Ona jeszcze nie jadła. No mam nadzieję, że sobie taką szarańczę chapnie. No i spróbujemy nagrać tego timelapsa, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. No to myk. Pająka już widzicie, tam się czai. Zobaczymy, jak ona zareaguje na taką fajną szarańczę.
Wow, co tu się podziało? O ziomeczku. Ale się na to rzuciła. Aż całe te tutaj chrobotki i tak dalej pociągnęło za sobą. Także jak sami widzieliście, żeby sprowadzić taką szarańczę na glebę, czy tutaj uśmiercić ją, to wystarczy jej w objęciach pająka tak naprawdę kilkanaście minut. Jeszcze biorąc pod uwagę to, że jest to brachypelma, tak? To jest brachypelma classis, którą swoją drogą mam od Tomasa, którego też pozdrawiam. No to ona ma dość słaby jad, więc nic dziwnego u na przykład ptaszników afrykańskich, no to trwałoby, myślę, dużo szybciej. Dobra, jeśli wam się podobał ten materiał, no to wiadomo, tam skomentujcie <laughs> i dajcie łapkę w górę i subskrybujcie i takie tam YouTube'owe rzeczy, o których się w sumie nie mówi, bo po co. I zapraszam was jeszcze na grupę na Facebooku, którą prowadzę i tam ludzie wstawiają różne bardzo ciekawe rzeczy, nie tylko dotyczące ptaszników, pająków, ale też owadów i tak dalej, i tak dalej, i różnych innych dziwnych stworów. Także zapraszam serdecznie, link do grupy macie w opisie, a ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie, cześć! To było szybkie pożegnanie.